Nie zwiastuje nam niczego dobrego, bo teraz chyba nawet trzeba zacząć od poszukiwania pomysłów, w którą stronę to zmieniać. A w wyścigu numer dziesięć pojadą, proszę Państwa, w czerwonym Darcy Ward, w niebieskim Chris Holder, w białym Emil Sajfutdinow i spod płotu Janusz Kołodziej. Zobaczymy, czy jeszcze zawodnicy będą wygrywać wyścigi, startując z pola pod płotem, czy też jakość tego pola i tego dojazdu do pierwszego łuku nieco nam tutaj zmalała. Dobre wyjście Janusza, on zakłada tutaj rywali, no ale proszę uważać, Janusz, bo tam jest Emil Sajfutdinow. Teraz skoczy po krawężniku, tak jest. I szybkie wejście i Emil zmuszony do jazdy po dużej. Tam odprostował na chwilę motocykl, pojechał bardzo szybko Rosjanin, no właśnie i teraz na wejściu w pierwszy wiraż znowu zamyka Janusza Kołodzieja, ale jest walka. Znów tutaj mocniej zabiły nam serca, no bo reprezentant biało-czerwonych będzie upadek, nie ma, ach, ależ się fantastycznie uratował z tego Darcy Ward. Teraz jeszcze przecięty szprycą, tak na pół, przez jego kompana i z żużlowego toru i spoza, przez Chrisa Holdera. No i na pewno będą się śmiać po tym wyścigu z tego, ale zaczyna nam tutaj szaleć Ward. Czyżby oni jakoś tutaj umówili się przed tym wyścigiem? Czyżby poszedł jakiś zakład? No bo Ward tutaj zdecydowanie za mocno szarżuje w drugim wirażu. Robi to się e, odrobinę niebezpieczne. Teraz Holder odjechał już na tyle, że nie musi szaleć Darki. Trzy punkty dla Emila. Emil Sajfutdinow, zwycięzca tego wyścigu. Dwa oczka Janusz Kołodziej. Jeden punkt Holdera i bez punktów tym razem dzika karta, a więc Darcy, Darcy Ward. Co możesz powiedzieć o jeździe Janusza? Ale najpierw może zacznijmy od tych wejść takich fa- fantazyjnych Darcy'ego Warda w drugi wiraż.
Myślę, że Darcy już szedł y, po prostu w ciemno. Próbował złapać się, y, przyczep, y, złapać przyczepność pod samym, y, pod samą bandą, ale widać, że to nie wychodzi. No już troszeczkę było, było chaosu w tej, tej jeździe.
No a Janusz ma dwójkę. Wcześniej również była dwójka, no ale trafiło się i zero, więc cztery punkty.
No jeszcze ma dwa wyścigi. Miejmy nadzieję, że
Że jeszcze sobie może poradzi. Może półfinał będzie na pożegnanie z cyklem Grand Prix.
no dobrze by było.
Janusz Kołodziej z piętnastką w żółtym plastronie, w żółtym kasku tutaj walczył świetnie z Emilem.
Już miałem nadzieję, że, że ale brakło mu tych ze dwa metry.
Ale już widać trochę jazdy u Janusza.
Atakował tutaj fantastycznie, no ale po dużej bardzo ładnie to zrobił. Ta akcja, ta kontra Emila była naprawdę wysokiej klasy.